Zielonogórski parkrun to coś więcej niż zwykły bieg. To społeczność, pasja i aktywność na świeżym powietrzu. Dzisiejsza edycja miała jednak wyjątkowy charakter, bo odbywała się w Dniu Kobiet.
W Zielonej Górze ja przyszedłem, jak była 20. edycja, ale myślę, że to jest tak jak inne lokalizacje. Ktoś zobaczył gdzieś fajną inicjatywę, ludzie się zbierają, sami są wolontariuszami, to jest cała społeczność. W Zielonej Górze też zapoczątkował to, przyjęło się bardzo fajnie, ostatnio bardzo fajnie się rozrasta, coraz więcej osób przychodzi. Główne źródło informacji to social media, Facebook, Instagram oraz nasza strona parkrun.pl/Zielona Góra.
Proszę powiedzieć, jak długa jest trasa?
Trasa ogólnie we wszystkich lokalizacjach to 5 km. W Zielonej Górze mamy dwa okrążenia po 2,5. U nas fajnie jest leśna trasa, czasem są to parki, czasem właśnie las.
Jako pierwszy skończył pan dzisiejszy parkrun. Bardzo serdecznie gratulujemy. Proszę powiedzieć, jak się pan czuje?
Czuję się bardzo dobrze.
Proszę powiedzieć, jak często pan uczestniczy w parkrunie?
Staram się jak najczęściej. Niestety z uwagi na różne rzeczy typu praca i jakieś tam obowiązki osobiste, robię to no, powiedzmy raz, dwa razy w miesiącu.
A czy poleciłby pan takiemu laikowi, niebiegaczowi?
Myślę, że tak, wszyscy powinni biegać, to jest moje zdanie, bo to tylko wszystkim nam pomoże, żeby być silniejszymi, zdrowszymi osobami.
Congratulations. How are you feeling right now?
Pretty worn out, but very happy that I finished my 100th event. Thank you. Yeah. Oh, 100th venue. Well, it's taken best part of 10 years to get to it, but there's nothing like touring, to be honest with you, and meeting new people. We met different friends, made different friends at each park run, keep in touch. And yeah, there's nothing like it, really.
How was the run?
Lovely, absolutely stunning, running all through the woods. It's beautiful. Probably one of the nicest ones I've done. So
Is it your first one in Poland or?
No, I've done one in Krakow called Zielony Jar.
Dzień dobry. Gratulujemy serdecznie biegu. Proszę powiedzieć, jak się dzisiaj biegło?
Superacko. Miła atmosfera, piękna pogoda. No i święto kobiet.
Często pani biega?
Tak staram się systematycznie. W tygodniu 2, 3 razy nieraz.
I zaprosiłaby pani kogoś do biegu wspólnego?
Bardziej. Wszystkich moich znajomych, którzy mają chęć na bieganie.
Chłodno, co prawda, ale słonecznie. Uwielbiam taką atmosferę. Człowiek się nie poci, nie męczy. Delikatnie, spokojnie dzisiaj było.
A oprócz parkrunu, gdzie jeszcze możemy biegać?
No, las jest duży dla nas, praktycznie możemy oczywiście pobiegać sobie, ale ja zapraszam na Bieg Wilka Wilkowo w pierwszą niedzielę lipca, 6 Lipca 2025, prawie jak parkrun, 5,5 km dystans dookoła Jeziora Wilkowskiego. Zapraszam serdecznie.
Są ludzie z kijkami. Dzisiaj w Zielonej Górze mamy trzy osoby, pytały, czy mogą pełnić funkcję parkwalkera, czyli częściowo przejdą, częściowo przetruchtają. Często po prostu też ludzie przechodzą, żeby wyjść do ludzi, spotkać się, trochę się poruszać. Bardzo zachęcam, mamy bardzo fajną trasę, teraz zaraz zrobi się zielono. Dzisiaj fajna edycja z okazji Dnia Kobiet. Wszystkiego dobrego dla wszystkich kobiet. Parkrun odbywa się co tydzień. Zawsze start jest o 9:00. Zapraszamy te 5-10 minut wcześniej.
Parkrun to nie tylko bieg. To społeczność otwarta na każdego, bez względu na wiek czy kondycję. Jeśli jeszcze nie dołączyłeś, kolejna okazja już za tydzień.